Lada dzień przyjeżdża do Pi-Bast, mówił Hiram, wielki pan asyryjski Sargon, przyjaciel króla Assara. Przyjeżdża tu pod pozorem pielgrzymki do świątyni Astoret, złoży dary wam, książę, i jego świątobliwości, potem zawrzecie układ. Naprawdę zaś przypieczętujecie to, co postanowili kapłani na zgubę Fenicjan, a może i własne nieszczęście. Nigdy, rzekł książę. Jakież to wynagrodzenie musiałaby Asyria dać Egiptowi? Oto jest mowa godna króla. Jakie wynagrodzenie dostałby Egipt? Bo dla państwa każdy układ jest dobry, byle coś na nim zyskało. I to właśnie dziwi mnie, ciągnął Hiram, że Egipt zrobi zły interes. Asyria bowiem zagarnia oprócz Fenicji prawie całą Azję, a wam jakby z łaski zostawia Izraelitów, Filistynów i półwysep Synai. Rozumie się, że w takim razie przepadną należne Egiptowi daniny i faraon nigdy nie odbierze tych 105 tysięcy talentów. Namiestnik potrząsnął głową. Nie znasz, odparł wasza dostojność, kapłanów egipskich. Żaden z nich nie przyjąłby takiego układu. Dlaczego? Fenickie przysłowie mówi: lepszy jęczmień w stodole niż złoto w pustyni. Mogłoby się więc zdarzyć, że Egipt, gdyby czuł się bardzo słabym, wolałby darmo Synai i Palestynę, aniżeli wojnę z Asyrią. Ale otóż to mnie zastanawia, bo nie Egipt, lecz Asyria dziś łatwa jest do pokonania. Ma zatarg na północnym wschodzie, posiada mało wojsk, a i te są liche. Gdyby napadł ją Egipt, zniszczyłby państwo i zabrałby niezmierne skarby z Niniwy i Babelu i raz na zawsze utrwaliłby swoją władzę w Azji. Więc widzisz, że taki układ nie może istnieć, wtrącił Ramzes. W jednym tylko wypadku rozumiałbym podobne umowy, gdyby kapłani chcieli znieść władzę królewską w Egipcie, do czego wreszcie dążą od czasów waszego dziada, książę. Znowu mówisz od rzeczy, wtrącił namiestnik, ale w sercu uczuł niepokój. Może mylę się, odparł Hiram, bystro patrząc mu w oczy, ale posłuchaj, wasza dostojność. Przysunął swój fotel do księcia i mówił zniżonym głosem. Gdyby faraon wydał wojnę Asyrii i wygrał ją, miałby wielką armię przywiązaną do jego osoby. 100 tysięcy talentów zaległych danin, ze 200 tysięcy talentów z Niniwy i Babelu, nareszcie ze 100 tysięcy talentów rocznie z krajów zdobytych. Tak ogromny majątek pozwoliłby mu wykupić dobra zastawione u kapłanów i raz na zawsze położyć koniec ich mieszaniu się do władzy. Ramzesowi błyszczały oczy. Hiram mówił dalej. Dzisiaj zaś armia zależy od Herhora, a więc od kapłanów i z wyjątkiem pułków cudzoziemskich faraon w razie walki liczyć na nią nie może. Nadto zaś skarb faraona jest pusty, a większa część jego dóbr należy do świątyń. Król choćby na utrzymanie dworu musi co roku zaciągać nowe długi, a że Fenicjan już u was nie będzie, więc musicie brać od kapłanów. Tym sposobem za 10 lat jego świątobliwość, oby żył wiecznie, straci resztę swoich dóbr, a co później? Na czoło Ramzesa wystąpił pot kroplisty.
Widzisz więc, dostojny panie, mówił Hiram, że w jednym wypadku kapłani mogliby, a nawet musieliby przyjąć najsromotniejszy układ z Asyrią, jeżeli chodziłoby im o poniżenie i zniesienie władzy faraona. No może istnieć i drugi wypadek, gdyby Egipt był tak słaby, że za wszelką cenę potrzebowałby spokoju. Książę zerwał się. Milcz, zawołał. Wolałbym zdradę najwierniejszych sług, aniżeli podobną niemoc kraju. Egipt musiałby Asyrii oddać Azję, ależ w rok później sam wpadłby pod jej jarzmo, bo podpisując hańbę przyznałby się do bezsilności. Chodził wzburzony, a Hiram patrzył na niego z litością czy współczuciem. Nagle Ramzes zatrzymał się przed Fenicjaninem i rzekł: To fałsz. Jakiś zręczny hultaj oszukał cię, Hiramie, pozorami prawdy i ty mu uwierzyłeś. Gdyby istniał taki traktat, układano by go w największej tajemnicy. A w takim razie jeden z czterech kapłanów, których wymieniłeś, byłby zdrajcą nie tylko króla, ale nawet swoich współspiskowców. Mógł przecież być ktoś piąty, który ich podsłuchiwał, wtrącił Hiram. I tobie sprzedał tajemnicę? Hiram uśmiechnął się. Dziwno mi, rzekł, że książę jeszcze nie poznałeś potęgi złota. Ależ zastanów się, wasza dostojność, że nasi kapłani mają więcej złota aniżeli ty, choć jesteś bogacz nad bogacze. Ja jednak nie gniewam się, gdy mi przybędzie choćby drachma. Dlaczego inni mieliby odrzucać talenty? Bo oni są sługami bogów, mówił rozgorączkowany książę, bo oni lękaliby się ich kary. Fenicjanin uśmiechnął się. Widziałem, odparł, wiele świątyń różnych narodów, a w świątyniach duże i małe posągi drewniane, kamienne, nawet złote. Ale bogów nie spotkałem nigdy. Bluźnierco, zawołał Ramzes, jam widział bóstwo, czułem na sobie jego rękę i słyszałem głos. Gdzie to było? W świątyni Hator, w jej przysionku i w mojej celi. W dzień? Pytał Hiram. W nocy, odparł książę i zastanowił się. W nocy książę słyszał mowę bogów i czuł ich rękę, powtarzał Fenicjanin, wybijając pojedyncze wyrazy. W nocy wiele rzeczy można widzieć. Jak to było? Byłem chwytany za głowę, ramiona i nogi, a przysięgam... Psst, przerwał Hiram z uśmiechem. Nie należy przysięgać nadaremnie. Uporczywie wpatrywał się w Ramzesa swoimi bystrymi i mądrymi oczyma, a widząc, że w młodzieńcu budzą się wątpliwości, rzekł: ja ci coś powiem, panie. Jesteś niedoświadczony, otoczony siecią intryg. Ja zaś byłem przyjacielem twego dziada i ojca. Otóż oddam ci jedną usługę. Przyjdź kiedy w nocy do świątyni Astoret, ale zobowiązawszy się do zachowania tajemnicy, przyjdź sam, a przekonasz się, jacy to bogowie odzywają się i dotykają nas w świątyniach.
Przyjdę, rzekł Ramzes po namyśle. Uprzedź mnie, książę, którego dnia z rana, a ja powiem ci hasło wieczorne świątyni i będziesz tam dopuszczony. Tylko nie zdradź mnie ani siebie, mówił z dobrodusznym uśmiechem Fenicjanin. Bogowie niekiedy przebaczają zdradę swoich tajemnic, ludzie nigdy. Ukłonił się, a potem wzniósłszy oczy i ręce do góry zaczął szeptać błogosławieństwo. Obłudniku, zawołał książę, modlisz się do bogów, w których nie wierzysz. Hiram dokończył błogosławieństwa i rzekł. Tak jest, nie wierzę w bogów egipskich, asyryjskich, nawet fenickich, lecz wierzę w jedynego, który nie mieszka w świątyniach i nie jest znane jego imię. Nasi kapłani wierzą także w jedynego, wtrącił Ramzes. I chaldejscy także, a jednak i ci, i tamci sprzysięgli się przeciw nam. Nie ma prawdy na świecie, mój książę. Po odejściu Hirama książę zamknął się w najodleglejszym pokoju pod pozorem odczytywania świętych papirusów. Prawie w okamgnieniu w jego ognistej wyobraźni uporządkowały się nowo otrzymane wiadomości i utworzył się plan. Przede wszystkim zrozumiał, że między Fenicjanami i kapłanami toczy się cicha walka na śmierć i życie. O co? Naturalnie o wpływy i skarby. Prawdę rzekł Hiram, że gdyby Fenicjan zabrakło w Egipcie, wszystkie majątki faraona, nawet nomarchów i całej arystokracji przeszłyby pod panowanie świątyń. Ramzes nigdy nie lubił kapłanów. Nie tylko nie powiedzieli mu o swoich układach z Asyrią, ale nawet nie uprzedzili go o poselstwie jakiegoś Sargona. Hiram dotrzymał obietnicy. Co dzień do książęcego pałacu w Pi-Bast przychodziły tłumy niewolników i długie szeregi osłów dźwigających pszenicę, jęczmień, suszone mięso, tkaniny i wino. Złoto zaś i drogie kamienie przynosili kupcy feniccy pod dozorem urzędników domu Hirama. Tym sposobem namiestnik w ciągu 5 dni otrzymał przyrzeczone mu 100 talentów. Hiram policzył sobie niewielki procent, 1 talent od 4 na rok i nie żądał zastawu, lecz poprzestał na kwicie księcia poświadczonym przez sąd. Potrzeby dworu były hojnie zaopatrzone. 3 kochanki namiestnika otrzymały nowe szaty, mnóstwo nowych pachnideł i kilka niewolnic rozmaitej barwy. Służba miała dość jedzenia i wina, robotnicy królewscy odebrali zaległy żołd, wojsku wydano nadzwyczajne porcje. Dwór był zachwycony tym więcej, że Tutmozis i inni szlachetni młodzieńcy na rozkaz Hirama otrzymali od Fenicjan dość wysokie pożyczki, a nomarcha prowincji Habu i jego wyżsi urzędnicy dostali kosztowne prezenty. To też uczta następowała po uczcie, zabawa po zabawie, mimo ciągle wzrastającego upału. Namiestnik, widząc powszechną radość, sam był zadowolony. W początkach miesiąca Misori, maj-czerwiec, książę Hiram zawiadomił Ramzesa, że tego dnia wieczorem może przyjść do fenickiej świątyni Astoret. Gdy po zachodzie słońca ściemniło się na ulicach, namiestnik, przypiąwszy krótki miecz do boku, włożył płaszcz z kapturem i niedostrzeżony przez nikogo ze służby wymknął się do domu Hirama. Stary magnat czekał na niego.
Cóż, rzekł z uśmiechem, nie boisz się, wasza dostojność, wchodzić do fenickiej świątyni, gdzie na ołtarzu zasiada okrucieństwo, a służy mu przewrotność? Bać się? Spytał Ramzes, patrząc na niego prawie z pogardą. Astoret nie jest Baalem, ani ja dzieckiem, które można rzucić w rozpalony brzuch waszego Boga. I książę wierzysz temu? Ramzes wzruszył ramionami. Naoczny i wiarygodny świadek, odparł, opowiadał mi o waszych ofiarach z dzieci. Pewnego czasu burza rozbiła wam kilkanaście statków. Natychmiast kapłani tyryjscy ogłosili nabożeństwo, na które zebrał się tłum ludu. Książę mówił z widocznym wzburzeniem. Przed świątynią Baala na wzniesieniu siedział ogromny spiżowy posąg z głową wołu. Jego brzuch był rozpalony do czerwoności. Wtedy na rozkaz waszych kapłanów głupie matki fenickie zaczęły składać najpiękniejsze dzieci u stóp okrutnego Boga. Samych chłopców, wtrącił Hiram. Tak, samych chłopców, powtórzył książę. Kapłani skrapiali każde dziecko wonnościami, ubierali w kwiaty, a wówczas posąg chwytał je spiżowymi rękoma, otwierał paszczę i pożerał krzyczącego w niebogłosy. Za każdym razem z ust Boga wybuchały płomienie. Hiram śmiał się cicho. I wasza dostojność wierzysz temu? Opowiadał mi to, powtarzam, człowiek, który nigdy nie kłamie. Mówił to, co istotnie widział, odparł Hiram. Czy jednak nie zastanowiło go, że żadna z matek, którym palono dzieci, nie płakała? Istotnie zadziwiła go ta obojętność kobiet, zawsze gotowych do wylewania łez nawet nad zdechłą kurą. Dowodzi to jednak wielkiego okrucieństwa w waszym narodzie. Stary Fenicjanin kiwał głową. Dawnoż to było? Spytał. Przed kilkoma laty. No, mówił powoli Hiram, jeżeli wasza dostojność zechcesz kiedy odwiedzić Tyr, będę miał zaszczyt pokazać wam taką uroczystość. Nie chcę jej widzieć. Następnie zaś pójdziemy na inne podwórze świątyni, gdzie książę zobaczy bardzo piękną szkołę, a w niej zdrowych i wesołych tych samych chłopców, których przed kilkoma laty spalono. Jak to? Zawołał Ramzes. Więc oni nie zginęli? Żyją i rosną na tęgich marynarzy. Gdy wasza dostojność zostaniesz świątobliwością, obyś żył wiecznie, może nie jeden z nich będzie prowadził twoje okręty. Więc oszukujecie wasz lud? Roześmiał się książę. My nikogo nie oszukujemy, odparł z powagą Tyryjczyk. Oszukuje każdy sam siebie, gdy nie pyta o objaśnienie uroczystości, której nie rozumie. Ciekawym, rzekł Ramzes. Istotnie, mówił Hiram, jest u nas zwyczaj, że ubogie matki, chcące zapewnić dobry los swoim synom, ofiarowują je na usługi państwu. Rzeczywiście dzieci te są porywane przez posąg Baala, w którym mieści się piec rozpalony. Obrządek ten nie znaczy, że dzieci są naprawdę palone, lecz że stały się własnością świątyni i tak zginęły dla swoich matek, jak gdyby wpadły w ogień. Naprawdę jednak nie idą one do pieca, ale do mamek i nianiek, które je przez kilka lat wychowują. Gdy zaś podrosną, zabiera je szkoła kapłanów Baala i kształci. Najzdolniejsi z tych wychowańców zostają kapłanami lub urzędnikami, mniej obdarzeni idą do marynarki i nieraz zdobywają wielkie bogactwa.
Teraz chyba, książę, nie będziesz dziwił się, że matki tyryjskie nie opłakują swoich dzieci. Więcej powiem, teraz, panie, zrozumiesz, dlaczego w naszych prawach nie ma kar na rodziców zabijających swoje potomstwo, jak się to zdarza w Egipcie. Nikczemnicy znajdują się wszędzie, wtrącił namiestnik. Ale u nas nie ma dzieciobójców, mówił dalej Hiram, bo u nas dziećmi, których nie mogą wykarmić ich matki, zajmuje się państwo i świątynia. Książę zamyślił się. Nagle uścisnął Hirama i zawołał wzruszony. Jesteście o wiele lepsi, aniżeli ci, którzy opowiadają o was tak straszne historie. Bardzo cieszę się z tego. I w nas jest niemało złego, odparł Hiram, ale wszyscy będziemy wiernymi sługami twoimi, panie, gdy nas zawołasz. Czy tak? Spytał książę, bystro patrząc mu w oczy. Starzec położył rękę na sercu. Przysięgam ci, następco egipskiego tronu i przyszły faraonie, że kiedykolwiek rozpoczniesz walkę z naszymi wspólnymi nieprzyjaciółmi, cała Fenicja, jak jeden mąż, pośpieszy ci z pomocą. A to weź na pamiątkę naszej dzisiejszej rozmowy. Wyjął spod szat złoty medal pokryty tajemnymi znakami i szepcząc modlitwy zawiesił go na szyi Ramzesa. Z tym amuletem, mówił Hiram, możesz objechać cały świat. A gdziekolwiek spotkasz Fenicjanina, będzie ci służył radą, złotem, nawet mieczem. A teraz idźmy. Upłynęło już kilka godzin po zachodzie słońca, ale noc była widna, gdyż wszedł księżyc. Straszliwy upał dzienny ustąpił miejsca chłodowi. W czystym powietrzu nie było szarego pyłu, który zatruwał oddech i gryzł w oczy. Na błękitnym niebie tu i ówdzie świeciły gwiazdy, rozpływające się w powodzi księżycowych blasków. Na ulicach ustał ruch, ale dachy wszystkich domów były napełnione bawiącymi się ludźmi. Zdawało się, że Pi-Bast jest jedną salą, od brzegu do brzegu wypełnioną muzyką, śpiewem, śmiechem i dźwiękami pucharów. Książę i Fenicjanin szli prędko za miasto, wybierając mniej oświetlone strony ulic. Mimo to ludzie ucztujący na tarasach niekiedy spostrzegali ich, a spostrzegłszy zapraszali do siebie lub sypali im kwiaty na głowy. Hej, wy tam, nocne włóczęgi, wołano z dachów. Jeżeli nie jesteście złodziejami, których noc wywabiła na zarobek, przyjdźcie tu do nas. Mamy dobre wino i wesołe kobiety. Dwaj wędrowcy nie odpowiadali na te uprzejme wezwania, śpiesząc swoją drogą. Nareszcie wyszli w stronę miasta, gdzie było mniej domów, a więcej ogrodów, których drzewa dzięki wilgotnym podmuchom morskim rozrastały się wyżej i bujniej, aniżeli w południowych prowincjach Egiptu. Już niedaleko, rzekł Hiram. Książę podniósł oczy i ponad zbitą zielonością drzew zobaczył kwadratową wieżę barwy niebieskawej, a na niej szczuplejszą, białą. Była to świątynia Astoret. Niebawem weszli w głąb ogrodu, skąd można było ogarnąć wzrokiem całą budowlę. Składała się ona z kilku kondygnacji. Pierwszą tworzył taras kwadratowy o bokach mających po 400 kroków długości. Mniej więcej na środku tarasu wznosił się również kwadratowy budynek z bokami po 200 kroków. Ten miał pojedyncze schody, wieże na rogach i był barwy purpurowej. Na płaskim dachu tej budowli stał znowu kwadratowy taras wysoki na parę metrów barwy złotej, a na nim jedna na drugiej dwie wieże, niebieska i biała.
Całość wyglądała tak, jakby na ziemi postawił kto ogromną kostkę czarną, na niej mniejszą, purpurową, na niej złotą, wyżej niebieską, a najwyżej srebrną. Na każde zaś z tych wzniesień prowadziły schody albo podwójne boczne, albo pojedyncze frontowe, zawsze od strony wschodniej. Przy schodach i przy drzwiach stały na przemian wielkie sfinksy egipskie albo skrzydlate asyryjskie byki z ludzkimi głowami. Namiestnik z przyjemnością patrzył na ten gmach, który przy blasku księżyca na tle bujnej roślinności wyglądał prześlicznie. Był on wzniesiony w stylu chaldejskim i stanowczo różnił się od świątyń egipskich, naprzód systemem kondygnacji, a powtórę pionowymi ścianami. U Egipcjan każda poważna budowla miała ściany pochyłe, jakby zbiegające się ku górze. Ogród nie był pusty. W różnych punktach widać było domki i pałacyki, płonęły światła, rozlegał się śpiew i muzyka. Między drzewami od czasu do czasu mignął cień zakochanej pary. Nagle zbliżył się do nich stary kapłan, zamienił kilka słów z Hiramem i złożywszy niski ukłon księciu rzekł: racz panie udać się ze mną. I niech bogowie czuwają nad waszą dostojnością, dorzucił Hiram, zostawiając ich. Ramzes poszedł za kapłanem. Nieco z boku świątyni, między największym gąszczem stała kamienna ławka, a może o 100 kroków od niej niewielki pałacyk, pod którym rozlegały się śpiewy. Tam modlą się? Zapytał książę. Nie, odparł kapłan, nie ukrywając niechęci. To zbierają się wielbiciele Kamy, naszej kapłanki, pilnującej ognia przed ołtarzem Astoret. Któregoż ona dziś przyjmie? Żadnego, nigdy, odparł zgorszony przewodnik. Gdyby kapłanka od ognia nie dotrzymała ślubu czystości, musiałaby umrzeć. Okrutne prawo, rzekł książę. Racz panie zaczekać na tej ławce, odezwał się zimno kapłan fenicki, a gdy usłyszysz 3 uderzenia w spiżowe blachy, idź do świątyni, wejdź na taras, a stamtąd do purpurowego gmachu. Sam? Tak. Książę usiadł na ławce w cieniu oliwki i słuchał śmiechów kobiecych rozlegających się w pałacyku. Kama, myślał. Ładne imię, musi być młoda, a może jest piękna i ci głupi Fenicjanie grożą jej śmiercią, gdyby... Czy w ten sposób pragną zapewnić sobie posiadanie choćby kilkunastu dziewic na cały kraj? Śmiał się, ale było mu smutno. Nie wiadomo dlaczego żałował tej nieznanej kobiety, dla której miłość była wejściem do grobu.